Witajcie w kolejnym filmiku i dzisiaj Buba będzie testować kolby z firmy Versele Laga i one są właśnie o smaku owocowym, tak wyglądają. Jedna ich jeszcze nie jadła. To jest gdzieś ich opis i tutaj będzie ich skład, co jest. No i teraz to ja już sobie otworzyłam i prezentują się tak. Tak wyglądają. Zaraz tutaj je przetnę i wyjmiemy jedną. Ciężko jest jedną ręką, ale chyba przecięłam. To jeszcze przetniemy i już powinny wyjść bez trudu. Ja sobie trochę pomogę drugą ręką. No. Więc one się tak prezentują. Tak wyglądają. Tutaj jest Buba właśnie, jak możecie zauważyć, to ma inną miskę, bo jej się tamta rozbiła. A teraz dam jej tą kolbę i zobaczymy, czy się za nią weźmie. Jak widzicie, chyba jej smakuje, bo je. Właśnie jej jeszcze nie jadła, bo to jest jakiś nowy smak, bo tamte miały inne opakowanie, znaczy inne była świnka i królik. I ona miała tylko te warzywne jadła. Jak widzicie, jej smakuje i teraz jeszcze pokażę Wam haul mini. Dla Buby kupiłam te, takie trzy rzeczy i te granulat witaminowy. I, i, ich kupiłam trzy, ale się już jeden skończył. Tutaj jest już też końcówka, on tak wygląda. To są malutkie pałeczki. I on kosztował złotówkę. Taki jeden.
I też właśnie kupiłam, bo już wtedy nie było, już tylko zostały wtedy ostatnie. I żeby kupić jeszcze nie, no to właśnie kupiłam coś takiego, to jest witaminki ziołowe, ale właśnie zobaczyłam, one są, jak widzicie, takie jakieś kolorowe, ja nie wiem, czy jej to będzie smakować, nie mam pojęcia zielonego. I tutaj macie ich opis. One też kosztowały złotówkę, właśnie ja tak na szybko brałam i nie zauważyłam, że one są takie. Ale to się zobaczy, może nagram wam testy. Willowi kupiłem taką kostkę, to jest chyba prasowana, nie wiem, ona kosztowała złoty sześćdziesiąt. Taka i Martiemu i Willemu kupiłam na spółkę, mają z Doliny Noteci taką wielką saszetkę, saszetkę, to jest pół kilograma i ona jest z dziczyzną. I tu macie ka-, karma pełnoporcjowa dla dorosłych psów, wszystkich ras. I tutaj macie, co się tu znajduje. Re-, ryż brązo-, brązowy, bra-, bazylia, marchew, o-, olej lniany. I tutaj chyba jest gdzieś tego opis i skład. I tutaj jest jeszcze jak dawkować. No, ona kosztowała mnie pięć czterdzieści. To jest Will. Jak widzicie, Bubie posmakowała, pogryzła sobie trochę, teraz pojesianka. No i to wszystko, co w tym filmiku. Zapraszam do kolejnych. No i cześć.